Można powiedzieć, że sekta to grupa zamknięta, taka, która się izoluje, która stwarza pozory dobra, która chce dla tych, którzy wchodzą w jej struktury, oczywiście jak najlepiej, ale rzeczywistość pokazuje, że jest to grupa manipulująca i dlatego warto przy pojęciu sekty zawsze dodawać kolejne słowo, czyli grupa destrukcyjna, manipulująca, która wprowadza właśnie elementy manipulacji, jakiegoś oszustwa. Nie mamy jakiejś definicji pojęcia sekty. Możemy patrzeć na tą grupę z różnych perspektyw, czy z punktu widzenia socjologii, czy psychologii, czy też religii. Ale na pewno myślę, że najlepszą definicją jest definicja pokazująca właśnie manipulację, czyli te struktury, które wpływają na funkcjonowanie człowieka.
Bardzo często posługuje się nauka socjologicznym punktem widzenia i wtedy sekta według różnych socjologów byłaby to grupa, która ma specyficzne podejście do społeczeństwa, rodziny, małżeństwa. Chodzi tutaj o rozbijanie pewnych więzi, które istnieją w społeczeństwie, a które człowiek nabywa na przestrzeni lat, na przestrzeni tak naprawdę dojrzewania. Definicje prawnicze podkreślają przekraczanie grup o charakterze sektowym podstawowych praw i zasad współżycia społecznego.
Pierwszą metodą, która jest stosowana, jest to, co nazywamy bombardowanie miłością. Taka specyficzna metoda. Ja może podam na przykładzie własnego doświadczenia. Będąc jeszcze gdzieś w szkole średniej, miałem okazję z ciekawości, trochę poszukując, być na jednym ze spotkań grupy, gdzie było około stu osób. Sala była, powiedzmy, niezbyt wielka, ale okazało się, że, że chcąc uczestniczyć, zostałem, że tak powiem, złapany przez osobę, która w naszym takim języku fachowym nazywa się aniołem stróżem, czyli osobą, osobą, która jest odpowiedzialna za wszystkich nowych adeptów, którzy się pojawiają. I ta osoba zaczęła się pytać, dlaczego przyszedłem, skąd jestem, co chciałbym usłyszeć.
I w momencie, kiedy zauważyła mnie ta osoba, ten anioł stróż, zauważyli mnie wszyscy, którzy byli obecni na sali, więc zaczęli podchodzić do mnie, cieszyć się, że jestem, cieszyć się właśnie, że przyszedłem na to spotkanie, klepać mi po ramieniu, witać się ze mną, więc to było takie trochę, no z jednej strony no było to nieadekwatne do, do sytuacji, a z drugiej strony takie pobudzające dla mnie gdzieś tam nie, nieznanego, powiedzmy, który pojawił się nagle w tym środowisku. Myślałem, że na tym się skończy. Okazało się, że w momencie, kiedy rozpoczęło się spotkanie, zaczęło się więcej w te słowa: witamy po raz pierwszy na spotkaniu brata Grzegorza Daroszewskiego, bo tak mam na imię, tak się nazywam. I wtedy wszyscy oczywiście jeszcze raz oklaski, więc no, no byłem zażenowany tą sytuacją. No, można powiedzieć, że, że to było dla mnie trudne z jednej strony, ale potem to było takie wewnętrzne no, pobudzenie, że, że jestem tutaj w centrum zainteresowania, że nie jestem jakimś obcym, wyjątkowym, no, co też możemy przełożyć na przykład na funkcjonowanie wspólnot w Kościele. No, póki ktoś się nie zaangażuje, póki ktoś nie wejdzie głębiej w struktury Kościoła, no to niestety będzie anonimowy, będzie gdzieś tam wyobcowany, nie będzie znany. Natomiast tutaj właśnie jest to takie specyficzne, czyli obdarzenie uczuciem nieadekwatnym do miejsca i czasu. Jedną z takich metod jest na przykład metoda, która możemy nazwać taką metodą wyolbrzymiania, czyli ukazywania rzeczywistości inaczej niż ona, powiedzmy, jest, czyli pokazuje się na przykład, że świat dzisiejszy, współczesny jest pełen wojen, nieszczęść, kataklizmów, tego wszystkiego, co jest negatywne, co, co, co niszczy jakoś człowieka, a na tym tle pokaże, pokazuje się perspektywy, czyli powiedzmy to, co, co jakby ma przynieść szczęście, radość, choćby wejście właśnie w struktury danej grupy, która zapewnia właśnie no, funkcjonowanie.
Bombardowanie miłością, bardzo charakterystyczne i często pojawiające się na pierwszym etapie zdobywania adepta. Bombardowanie miłością szczególnie przydatne jest w stosunku do osób, które potrzebują społecznej akceptacji, miłości, zrozumienia, które czują się też w jakiś sposób odrzucone, może niezrozumiane przez otaczającą rzeczywistość. I to jest metoda, która znajduje szczególnie wielu liderów, tak naprawdę posługuje się tego typu metodą. Drugą metodą bardzo charakterystyczną, praktycznie dzisiaj już nie występującą, jest metoda flirtu. Ona była stosowana w Stanach Zjednoczonych przez jedną z grup, rodziny, Rodziny Miłości bądź Dzieci Boga, i opierała się między innymi na prostytucji dla Jezusa. I wtedy mieliśmy podwójne uzależnienie przez seks i jednocześnie przyciągnięcie danego człowieka do grupy.
Z takich metod, które powiedzmy są jeszcze bardzo wykorzystywane przez grupy, przez sekty, jest na przykład mówienie półprawdy, czyli wyrażenie czegoś, co niekoniecznie musiało mieć miejsce, ale właśnie wpływa już na nasze myślenie, na nasze pojmowanie, na nasze jakby sugerowanie się, czy pójście dalej w tym, w tym, w tym, co się powiedzmy usłyszało. Jak na przykład słyszymy, pan Kowalski nie bierze już łapówek, no to to zdanie powiedzmy zakłada po pierwsze, że jakiś pan Kowalski istnieje, po drugie, że skoro nie bierze, to znaczy, że kiedyś brał, że, że powiedzmy no jakby tutaj coś złego uczynił, no co oczywiście jakby z góry nam już powoduje, że, że patrzymy na tą osobę inaczej, niż byśmy, niż byśmy chcieli.
Trzecią metodą jest wymuszanie decyzji. Bardzo charakterystyczna metoda, którą dzisiaj spotkać możemy praktycznie również w grupach, które działają na bazie marketingu biznesowego. Wymuszanie decyzji jest charakterystyczne również dla producentów reklam. To znaczy podaje się pewien produkt, tutaj patrz, jakiś element religijny i mówi się, taka okazja się już nigdy nie powtórzy. Jeżeli teraz nie przystąpisz do danej grupy, takiej okazji już na pewno nie będziesz miał. I to jest właśnie wymuszenie decyzji. Człowiek bardzo szybko, nawet nie zdając sobie sprawy, w jaką grupę wstępuje, zgadza się do przystąpienia do tego typu czy innej wspólnoty. Kolejną metodą jest pomoc humanitarna. To jest metoda, która no, praktycznie zyskuje społeczną aprobatę, jeśli chodzi o szerokie kręgi społeczeństwa, kultury, dlatego że wystarczy wesprzeć jakimiś datkami, które wcześniej się zebrało na przykład od członków wspólnoty i mamy społeczną akceptację. To jest bardzo łatwy, sensowny i konkretny sposób, żeby zdobyć nowych członków. Następną metodą to już jest metoda, kiedy zdobędziemy człowieka i człowiek znajduje się już w grupie, jest izolacja. Wystarczy odizolować takiego człowieka, czyli odciąć więzi, te, które człowiek ma ze społeczeństwem i grupa staje się jedynie źródłem informacji. Z tym wiąże się też bombardowanie intelektualne, czyli grupa staje się jedynym źródłem tego wszystkiego, co możemy nazwać przekazem prasowym, tego wszystkiego, co możemy nazwać telewizją. Czegoś takiego w grupie nie ma.
Mamy też takie metody dzielące doktrynę na dwie części, czyli taka doktryna zewnętrzna, która no jest powiedzmy sprzyjająca ubrana w piękne słowa, na sprzedaż, byśmy tak nazwali. A jest też taka doktryna wewnętrzna, którą dopiero poznajemy wtedy, kiedy wchodzimy już w struktury danej grupy, kiedy poznajemy bardziej, kiedy ta grupa staje się dla nas bliższa. I też może tutaj podam przykład. Miałem okazję rozmawiać z przedstawicielami Kościoła Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich, czyli zwani popularnie Mormonami, gdzie właśnie młody człowiek, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, zaczął właśnie opowiadać o swojej ideologii, ponieważ znałem ją z, z książek, które są dostępne, czyli Księgi Mormona, Księgi, Księga Wielkie, Perła Wielkiej Wartości, gdzie są te ideologie opisywane. I tam między innymi jedną z ideologii jest taka ideologia mówiąca o tym, że małżeństwa zawierane w ich kościele są zawierane na wieczność, czyli nie jak powiedzmy w kościołach chrześcijańskich do śmierci, ale właśnie na wieczność. I mało, że powiedzmy małżonkowie nadal będą w przyszłym życiu płodzić swoje dzieci, to jeszcze te dzieci będą dawać swoim rodzicom cześć boską na planetę rozsianą we wszechświecie. Taka jest ideologia głęboka, więc nie do przyjęcia z punktu widzenia chrześcijańskiego. Więc wprost zapytałem tego młodego człowieka, tego misjonarza, który przyjechał do Polski, by agitować, czy to prawda. I nastąpiła taka chwila ciszy, niespokojnej i po chwili ten młody człowiek odpowiedział, tak, to prawda, ale to miało być dopiero na ósmym spotkaniu. Nie, dziękuję, mamy osiem spotkań z głowy. Więc to jest ta właśnie ideologia. Czym, powiedzmy, gdybym powiedzmy wszedł dalej, to bym się dowiedział dopiero o tym później, co byłoby specyficzne dla działania takiej grupy.
Ja myślę, że wszystkie osoby są bardzo podatne na działalność rozmaitych grup kultowych, chociażby z tego względu, że każdy nosi w sobie pewne naturalne potrzeby, które, które często są niezaspokojone. To jest potrzeba miłości, akceptacji, zrozumienia, potrzeba posiadania prawdziwej rodziny, potrzeba posiadania pracy, bycia zauważonym, potrzeba autorytetu, potrzeba przeżycia duchowego. Można to nazwać potrzebą religijności.
Tych potrzeb w człowieku jest bardzo wiele, które potrzebują jakby realizacji. Jedną z podstawowych jest właśnie potrzeba miłości, akceptacji, bycia właśnie potrzebnym, bycia zaangażowanym. Więc na tym bazują sekty. Oczywiście dla nas takie spotkanie właśnie gdzieś tam powiedzmy przypadkowe, gdzie no, poznajemy jakichś ludzi, którzy chcą dla nas dobrze, którzy zapraszają nas na jakieś spotkanie przy śpiewie, czy przy tańcu, czy przy jakiejś innej formie. Na przykład teraz modne na przykład są kursy językowe, za którymi się kryje, okazuje jakieś działanie sekciarskie. No, wydaje się, że wszystko jest w porządku. Okazuje się, że, że wszystko jest wyreżyserowane, że to nie jest przypadek, że każde działanie ze strony werbowników czy tych, którzy nas agitują, jest zaplanowane i celowe, ponieważ chodzi o poznanie naszych słabszych stron, właśnie naszych potrzeb, tego wszystkiego, czego jakby nie mamy, powiedzmy, w macierzystym środowisku, czy to w rodzinie, czy w domu, czy w kościele, I to, powiedzmy, jakby sekta wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom, naprzeciw tym potrzebom, oczywiście na początku, bo chodzi o złapanie kogoś, kto, kto będzie w ich strukturach, złapanie no, kolejnego nowicjusza. A potem niestety okazuje się, że, że to zainteresowanie spada, że już nie ma, że tak powiem, potrzeby jakby, powiedzmy, dalszego obarczenia, powiedzmy, tym zainteresowaniem, bo już ktoś jest w strukturach danej grupy.
Ja się nie zgadzam z tym, że tylko osoby młode bądź tylko i wyłącznie osoby starsze są podatne na działalność te, tego typu grup, bo każdy z nas e, przeżywa rozmaite kryzysy. Kryzys wartości, jeśli chodzi o nasze społeczeństwo, kryzys autorytetów, kryzys ekonomiczno-gospodarczy, kryzys religijny, mam tu na myśli również kryzys kościołów instytucjonalnych, kryzys rodziny, kryzys małżeństwa, społeczeństwa, analfabetyzm religijny. Często nie znamy swojej religii, a zachwycamy się namiastkami religijności zupełnie innej, która jest dla nas, no powiedzmy sobie, taka synkretyczna, to znaczy łącząca elementy chrześcijaństwa i ezoteryki, okultyzmu, magii, religijności czy duchowości Dalekiego Wschodu.
Ja myślę, że tutaj no, byłoby to y, trochę nie, niewłaściwe, jakbyśmy mówili, określali na przykład, że powiedzmy ten wiek jest jakby wiekiem, w którym bardziej ktoś jest podatny, a ten jest mniej, bo wtedy ktoś, powiedzmy, by się zwolnił od czujności. Ja myślę, że takiego wieku nie ma. Można powiedzieć tylko, że jedna grupa tylko jest wyłączona z agitacji, zainteresowania ze strony sekt destrukcyjnej. To jest grupa osób, które są w jakiś sposób upośledzone, dotknięte w sposób, powiedzmy, znaczny dysfunkcją umysłową czy inną. Bo wiadomo, oni nie są, powiedzmy, jakby, nie można ich wykorzystać, nie można jakby wpłynąć na ich funkcjonowanie po to, żeby gdzieś tam mogli agitować czy zbierać jakieś datki. Pozostali, niezależnie od wieku, są podatni na działanie, na oddziaływanie, ponieważ jest to, jest to działanie nieuczciwe, jest to działanie wynikające właśnie z presji, manipulacji, również w tym obszarze duchowym. Jak wiemy, no, funkcjonowanie osób starszych i młodszych no, różni się pod, choćby pod tym, w tym obszarze potrzeb, które są, powiedzmy, jakby pod kwestią zainteresowania danej grupy. Więc na pewno osoby starsze będą bardziej wpływowe na te obszary związane ze zdrowiem, związane właśnie z funkcjonowaniem, jeśli chodzi o samotność, starość, więc to, to na pewno wiele grup wykorzystuje to Też jeśli chodzi o stabilizację finansową, jeśli chodzi o funkcjonowanie w społeczeństwie, bo wiemy, że na przykład osoby starsze gdzieś mogą czuć się niepotrzebne, mogą czuć się powiedzmy gdzieś jakoś poza marginesem. Natomiast młodzi potrzebują właśnie tego zaangażowania, potrzebują powiedzmy miłości, potrzebują akceptacji, potrzebują też właśnie tego, aby być no, gdzieś w centrum, gdzieś powiedzmy jako osoby, które mogą coś uczynić, coś zrobić. I to jest właśnie wykorzystywane w grupach powiedzmy manipulujących, w grupach destruktywnych, które wpływają właśnie na osobowość takich ludzi, patrząc na ich potrzeby, szukając tego, co, co, mo- co mogą powiedzmy może przyciągnąć. Więc tutaj, jak to byśmy powiedzieli, co, właściwie co jest na topie w danej, w danym obszarze zainteresowania osób. Jeśli no, dla młodzieży na przykład będzie to teraz na przykład temat związany z wampiryzmem, związany z okultyzmem jako takim, będzie to właśnie wyjście z tym, z tym tematem, nie? Żeby ich przez to przyciągnąć dalej w jakieś struktury, w jakieś grupy.
Ja myślę, że jeżeli człowiek trafia w ogóle do tego typu grup, nie wszystkie mają bardzo destrukcyjny charakter, to na pewno następuje zmiana w trzech sferach tak naprawdę naszego funkcjonowania. W sferze fizycznej bardzo często grupa żąda, żeby człowiek, który należy do niej, no jakoś się za przeproszeniem wkupił. Czyli przepisał na przykład część środków materialnych. Mogą to być środki w postaci pieniędzy, ale mogą to być też środki w postaci mienia. Jeśli chodzi też o sferę tą fizyczną, taką o podłożu biologicznym, to bardzo często, kiedy stosuje się dietę niskobiałkową, niskotłuszczową z dużą ilością węglowodanów, może człowiek być podatny na różnego rodzaju choroby, takich, których wcześniej nie doświadczył. Długotrwała izolacja może przyczyniać się też do problemów o podłożu psychicznym.
Tych obszarów, powiedzmy, zmian jest bardzo wiele. Myślę, że warto zwrócić uwagę na te, te dwa obszary właśnie zmiany dotyczące emocji, czyli funkcjonowania emocjonalnego, bo to jest ten pierwszy etap tej fascynacji, czyli coś przykuło moją uwagę, coś dla mnie jest ważne, coś załatwia za mnie jakieś sprawy właśnie w tej grupie, czy w członkach tej grupy. Ktoś mnie wciągnął na przykład i była to jakaś forma sympatii, miłości. I ja tam jestem dlatego, że, że mam coś, czego nie otrzymałem właśnie we wspólnocie tej pierwotnej, rodzinie, kościele. I to mnie, to mnie jakby, powiedzmy, wciąga i to mnie trzyma. I ten, ta, ten etap fascynacji może trwać, powiedzmy, no, no, dosyć długo nawet.
Potem jest taki etap, który byśmy nazwali takim etapem refleksji, kiedy, że tak powiem, pewne rzeczy jakby do nas dochodzą, również ze strony właśnie tego pojęcia racjonalizmu, czyli że coś nie jest koniecznie tak, koniecznie tak jak, jak zostaje przedstawione przez grupę, czyli to, co zostało, że tak powiem, deklarowane, nie jest, ciągle, nie jest realizowane, czyli jest taki dysonans między tym, tym, co zostało powiedziane, a co potem, powiedzmy, się realizuje. No i jest też taki etap, powiedzmy, konfrontacji między tą rzeczywistością, która jest w grupie, która jest w sekcie. I tutaj na tym etapie często właśnie dochodzi do różnych jakichś takich przełamań i tutaj można, powiedzmy, wyjść z pomocą takiej osobie, jeśli ona szuka, szuka, że tak powiem, jakby znajduje pewne, pewne różnice między tym, co, co, co zostało jej powiedziane, a tym, co, powiedzmy, gdzieś tam na zewnątrz słyszy. No i potem właśnie jest albo głębsze wejście i tutaj, jeśli ktoś wchodzi już głębiej w takie struktury, no to wynik tych różnych metod manipulacyjnych jest taki, że taka osoba już potem będzie, no, w niewoli czy w sieci danej grupy, będzie trudno ją jakoś wyciągnąć, dlatego bardziej się mówi o profilaktyce niż o pomocy bezpośrednio takim osobom, bo trudno jest tutaj jakby wyjść z pomocą, kiedy doszło do, do, do wielu technik manipulacyjnych, wielu jakichś metod, które spowodowały zniewolenie. Nawet jest taki przelicznik, który podają amerykańscy psycholodzy i psychiatrzy, że miesiąc czasu przebywania w takiej grupie destrukcyjnej to jest rok pracy nad taką osobą przez właśnie specjalistów, psychologów, psychiatrów, duchownych, w zależności od wyznania, które osoba reprezentowała wcześniej, przez policjantów, przez prokuratorów i tak dalej, żeby też pomóc w tych aspektach prawnych. Więc często taka osoba, będąc na przykład trzy cztery lata, no to jest szereg lat pracy i można powiedzieć, że, że ta osoba już nigdy nie będzie taka, jak była, bo te zmiany nastąpiły we wszystkich strukturach osobowościowych, bo mamy do czynienia jakby z nową osobą, która została stworzona często jako klon tego lidera, guru, który był na czele takiej grupy, po to, żeby właśnie łatwiej ją było manipulować, łatwiej wpływać na jej funkcjonowanie, na, na to, jako, jaką ona jest. Przede wszystkim informacje dotyczące organizatorów. Jeśli są to jakieś nazwy, których nie znamy, których no, jakby trudno określić, czy są to grupy, no, powiedzmy, w, będące w jakichś strukturach powszechnie znanych, to już powinno wzbudzić nasze, nasze jakieś zaniepokojenie, bo często właśnie jest tam podany tylko jakiś adres mailowy lub telefon, bez podania nazwiska, bez podania jakichś, powiedzmy, no, struktur grupy czy, czy tych organizatorów, którzy jakby są odpowiedzialni za, za to, co się będzie działo. Są też takie, powiedzmy, tematy, slogany, które, powiedzmy, no, przyciągają, no, choćby na przykład kwestia, chcesz być zdrowy, chcesz być piękny, chcesz posiadać jakąś wiedzę, umiejętności.
Wiemy, że nie, nie zdobywa się tego, powiedzmy, w ciągu jednego spotkania, że wymaga to pracy, wymaga to wysiłku i poświęcenia. Natomiast tam się oferuje coś, powiedzmy, w wyniku właśnie jednego spotkania, w wyniku, powiedzmy, jednej, jednej jakiegoś, jakiegoś warsztatów, więc jest to też już jakby pod znakiem zapytania. Tak samo kwestia nauki języków, że ktoś oferuje właśnie bezpłatnie naukę języka, czy w jakiś inny sposób, powiedzmy, interesuje, ale robi to w cudzysłowie bezinteresownie, nic nie chcąc, więc to też powinno wzbudzać jakieś zaniepokojenie, bo wiemy, że jeśli ktoś coś organizuje i robi to na większą, wielką skalę, to jakiś, powiedzmy, tło tego wszystkiego musi gdzieś tam być, coś za tym musi się kryć, że być może właśnie jest to jakaś forma agitacji, forma, powiedzmy, która może doprowadzić do jakiejś formy zniewolenia. I często właśnie też y, takie grupy działają właśnie w ramach edukacji, w ramach szkół, y, przychodząc właśnie z jakimiś warsztatami, z jakimiś spotkaniami, zwłaszcza dotyczącymi uzależnień, dotyczącymi właśnie tych obszarów, w których młodzież może gdzieś się, się zagubić. Oferują właśnie jakieś różne formy relaksacji, jakiejś medytacji, jakieś form, które mają, powiedzmy, pozwolić na to, żeby osoby lepiej się uczyły, lepiej przyswajały wiedzę i to też właśnie jest niebezpieczne, ponieważ no, bez, bez jakby kontroli tych, tych, tego wszystkiego, co się tutaj w tym obszarze dzieje, może doprowadzić właśnie do jakiejś form zniewolenia. Zazwyczaj w grupach destruktywnych mamy do czynienia z tak zwanym monotematyzmem, czyli osoby zazwyczaj mówią o tym, co przeżywają, co powiedzmy, co się dzieje w obszarze ich religijności czy pojmowania tego. I często właśnie pojawiają się terminy, które są nieznane lub których znaczenie zostało zmienione. I tutaj właśnie jest częsty problem ze strony rodziców, którzy chcą się kontaktować z dziećmi, że ten kontakt jest ograniczony przez to, że zmienił się język ich dzieci, ale także znaczenie słownictwa, w sensie terminów. Bo często no, rodzice mówią o tym samym z dziećmi, co kiedyś, ale dzieci rozumieją to inaczej. Lub też powiedzmy podkładają pod te znane terminy inne znaczenie i potem właśnie jest dysonans. Jest problem właśnie w komunikacji, który potem, potem doprowadza do tego, że następuje właśnie rozerwanie tych więzi rodzinnych, no i potem trudno pomóc, jeśli nie ma się łączności na przykład z daną osobą. Niech osoba na przykład znika. Takich przypadków mamy wiele, że, że powiedzmy ta łączność jest ograniczona, bo nie ma powiedzmy w tej łączności wcale, choćby ze względów komunikacyjnych, bo gdzieś tam po drodze ktoś niewłaściwie jakby powiedzmy podszedł do, do, do tej, tych, tych relacji, no i po prostu je zerwał. Język jest specyfiką, jest to jeden z elementów właśnie tworzących to ograniczenie. Ma służyć to przede wszystkim temu, żeby jakby komunikacja zamknęła się wewnątrz grupy, bo wewnątrz grupy, wiadomo, wszyscy się będą znać, rozumieć. Natomiast na zewnątrz ten świat, ten język będzie językiem niezrozumiałym. Jeśli ktoś nie wejdzie w struktury danej grupy, to nie zrozumie tego, o co chodzi tym, którzy są wewnątrz. I tym kolejnym elementem właśnie oprócz języka jest tworzenie, że tak powiem, takich struktur, które powiedzmy izolują od świata zewnętrznego. I to mogą być elementy stroju, mogą to być elementy na przykład dotyczące komentowania czy, czy też odnoszenia się do świętych ksiąg, na przykład do Biblii, bo ktoś może właśnie traktować Biblię czy inną księgę świętą w sposób taki bezkrytyczny, czyli odnosić się do wszystkiego jakby powiedzmy do, do takiego elementu zamiennika, że, że Biblia ma wyręczyć mnie z własnego myślenia, własnego funkcjonowania. Swego czasu mieliśmy do czynienia w Polsce z sektą Niebo, która też właśnie stworzyła specyficzny język, na przykład zmieniono imiona, co jest też specyficzne dla funkcjonowania wielu grup, że następuje ta indoktrynacja, która odcina od świata zewnętrznego również poprzez nadanie nowego imienia. Jest to forma też, można powiedzieć, bałwochwalstwa, idolatrii, bo, bo jest to coś, co byśmy nazywali kontrinicjacją. Jak mamy inicjację podczas Chrztu Świętego, kiedy nadaje się imię, które odnosi się do rzeczywistości związanej z chrześcijaństwem, tak samo właśnie w wielu grupach tworzy się tak zwaną kontrinicjację, czyli nadaje się imię, które jakby ma zniszczyć czy wymazać tą inicjację chrzcielną. I na przykład w sekcie Niebo mieliśmy do czynienia właśnie z taką strukturą, gdzie nadawano imiona właśnie gdzieś tam przypadkowe, można powiedzieć, z księżyca, typu na przykład, jeśli były jakieś pary, no to takie imiona padały. On na przykład nazywał się Nie, ona Bo, razem tworzyli Niebo. On nazywał się Mer, ona Cedes i razem tworzyli Mercedes. Więc takie nazwy, które po prostu, no, kiedy powiedzmy jakby wyjdziemy z tym na zewnątrz, no to będzie to, że tak powiem, śmieszne albo, bo powiedzmy, no, nie do przyjęcia. Natomiast tam właśnie było to czymś oczywistym, czymś właściwym i czymś dającym właśnie jakby możliwość, powiedzmy, komunikowania wspólnoty. Jednym z elementów wejścia w struktury tej grupy było doświadczenie właśnie takiego dotknięcia przez to, że ktoś na przykład ukradł coś ze sklepu i został, został na tym przyłapany. Czyli takie doświadczenie wynikające właśnie z tego, z tego, że coś się ukradło i zostało się poniżonym i jakby odpowiadało za to, coś, co się wydarzyło w tym momencie. No i oczywiście Powiedzmy policja, która potem przesłuchuje i poniża, no w, w sensie tam powiedzmy ideologii tej grupy. No i oczywiście pierwsze pytanie, proszę podać imię. No i wtedy słyszy się nie, bo, Mercedes i tak dalej. Więc to było właśnie powiedzmy jakby specyficzne po to, żeby nie, nie, nie móc się skomunikować z tą osobą, która w tym momencie jakby nie, nie dała możliwości dostępu do siebie. Każdy człowiek jest religijny, każdy właśnie człowiek szuka tego, co byśmy nazwali transcendencją, czyli spotkaniem z jakąś rzeczywistością duchową. I każdy szuka na swój sposób. I oczywiście dla jednych, powiedzmy, poszukiwania dotyczą obszaru, że tak powiem, jakby realizacji tych potrzeb przyziemnych, w sensie tego, co się, powiedzmy, dzieje na co dzień. Inni szukają realizacji tych potrzeb wznioślejszych, duchowych, gdzie mogą właśnie, powiedzmy, szukać jakiejś, powiedzmy, relacji z istotą duchową. Więc te obszary poszukiwań są różne, natomiast myślę, że takim mianownikiem wspólnym dla tych obydwu poszukiwań, tych materialnych i duchowych, jest właśnie, są potrzeby, które są nierealizowane. Czyli jeśli człowiek nie doświadczy jakby realizacji albo jakiegoś, do, do, doświadczy jakiejś dysfunkcji w funkcjonowaniu właśnie wspólnoty rodzinnej czy kościoła, do którego się zraża, to potem właśnie szuka jakby alternatywy gdzie indziej. Szuka tam, gdzie powiedzmy oczekuje właśnie jakiegoś spotkania z kimś, z czymś, co może mu pomóc w dalszym rozwoju. No i niestety tutaj często jest manipulowany, często jest oszukiwany, bo wiadomo, powiedzmy grupa pokazuje się od najlepszej jakby strony i chce wciągnąć, że tak powiem, w swoje struktury, więc tutaj jakby te środki, które używa, no, no często są nieuczciwe.